Siemaneczko ludzie, to Pigulski, witam was w następnym odcinku serii Zagrajmy Deltarune. Lecimy dalej z naszą nową towarzyszką Noel i jej rogami. Patrz, gdzie mam patrzeć? W plakacie, czy tam animowany gifie. A wy... Tutaj widzę, że też mogę wziąć sobie przejść. Wow. Miasto. Czy to jest jakaś szansa, żeby ciebie uniknąć? Chyba nie do końca. Nie, dobra. Wolę ich zrekrutować. Wpieli się do walki. Nie mogę rzucić. <laughs> Trząs, trząs. I enakcja. Pobujałeś swoim ciałem. Noel pociągnęła za wtyczkę. Bzz, bzz, super. Ja bym może, jakby mi się udało, ja bym chciał PA jednak zebrać na tą chmurę usypiającą. Oszczędź i... Dobra, enakcja. Noel pociągnęła za wtyczkę z anielską delikatnością. Kris oszczędza, super, to już mamy tych rekrutów, więc teoretycznie nie musimy z nimi walczyć. Ty go potrząśniesz, a ty go oszczędzisz. I Noel oszczędza, do widzenia, super. Wygrałeś, dostajesz 0 expa. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądać później. Czy w ogóle do nas wróci Ralsei i Susie. No jestem ciekawy. Dobra, to może wszystko po kolei. To jest manekin ubrany w sukienkę. Okej. Sklep z ubraniami. Wyprzedaż, wyprzedaż. Sprzedajemy to 85% taniej, tylko 300 ciemnych dolarów. Dobra, kupię. Świetnie, mi się z tobą robi interesy. To coś zostało dodane do twoich zbroi. Aha. Aha. Manekin. To jest manekin z przymocowanymi na stałe ubraniami bezużytecznymi. Ja to wydaję 300. Super, mam nadzieję, że będzie tak jakiś fajny crafting. O, dobra, to sobie mogę przechodzić. Okej, czyli tutaj wracamy się. To jest najgorętsza herbaciana gorąca, gorąca, 50% taniej za 100. Wybierz swój własny smak. Nie, dobra, nie, nie. Ale jak ty nie wybierzesz smaku? Nie, to jest scam jak nic. Witajcie w cyberbutach. Darmowe próbki. Chcecie jedną? Weź. Dostałeś małego bucika przebitego wykałaczką. To jest jako co? Nawet nie mam pojęcia, szczerze. Okej, to jest przeciwnik, który trzyma skrzynkę, więc sobie go szybko pobijemy. Wirowirkun. Dobra, mam nadzieję, że było coś wartego walki z nimi. Otworzyłeś skrzynkę, w środku jest gumowe ostrze. Gumowe ostrze zostało dodane do twoich broni, ale za to obronę mam w górę, nie? Więc nie, i tak się nie bije, więc szczerze wolę podmienić, bo jak mam mieć więcej zbroi, to chyba wolę jednak więcej zbroi, ja się większość i tak czasu nie biję w tej grze. Dobra, tu są skamy, okradacie mnie wszyscy, chcecie mnie okraść. Ja stąd idę, to jest scam. Dobra. Zaraz, zaraz, zaraz. Ale to gdzie ja mam pójść? Zaraz muszę się tu chyba przejść, coś mi się... Okej, I get it now. No spokojnie.
Dobra. Dobra, to było akurat ciekawe, fajne to było. Wow, kolejne myszy, tak? Widzę kolejne pole siłowe. Co? Ta dziura ma w sobie przycisk? Możemy coś tam wsadzić. Co ty myślisz, Kris? W korzency pokój mysi 2. <laughs> Z tej dziury myszki przychodzą, dobra. Czyli będę je musiał tam wypuścić. O, dobra, już idę w dobrym kierunku, co mi się podoba. No i Noel? Chciałabym, by te myszy tak we mnie nie wbiegały. <laughs> Dobra, to było śmieszne. Dobra, udało się. Kris, udało ci się. Powinniśmy teraz móc... Co? Pole siłowe nadal stoi nam na drodze? Czy czegoś nie zauważyliśmy? Halo? O nie, ja wiem już, co ja mam zrobić. Ciekawe, co zrobiliśmy źle. Pole siłowe dalej istnieje. Ty może nie wiesz, co masz zrobić, ale ja wiem. <laughs> Kris, nie wierzę, że wycelowałeś te myszy. Co? Sądzę, że lądując na tym przycisku wyłączyłam pole siłowe. Chodźmy, Kris. Nie, już nie mogę. Dobra, chodźmy, Noel. Ser. Kris, nie dotkniesz tego sera, prawda? Dotknę teraz serek. Powiedziałeś serek jak ulubione zwierzątko. Aż tu nagle... Mouse zablokował drogę. Dobra, mam nadzieję, że nie będziesz jakoś mocny. Strach, uwięź wszystkie, uwięź jedną. Dobra, sprawdźmy strach. Sposób, w który się poruszałem, jest tak, tak straszny. To obrzydliwe. Mouse został odrzucony, wszyscy się zmęczyli. Nie powstrzymam tego, jestem serio straszny. Wow, wow, nie ogarniam totalnie tego ataku. Oła, o kurde. Dźwięki klikania mouse'a brzmią jak rozciapcianie się czegoś. Dobra, uwięź wszystkie dajmy. Aha, dobra, coś takiego mam. No dobra. Okej, dobra, udało się. Okej, Kris oszczędza mouse. Nigdy więcej nie chcę widzieć tego sera. Ser został zniszczony w ogniu walki. Sens życia został zatracony. <laughs> Ej, tam jest skrzynka chyba. Kris? <laughs> Majs zablokowały drogę. Nie będę was męczył identyczną walką. Kris oszczędza mouse. I dokładnie to samo Noel. Okej. Zniszczony ser. A, dobra, to jest dokładnie napisane to samo. Ale przynajmniej mamy ich jako rekrutów, co jest fajne. Otworzyłeś skrzynkę, w środku jest CD Bagel. CD Bagel został dodany do twoich itemów, dobra. A może uleczmy troszeczkę Noel, bo jednak ma loła strasznego. Dobra, dajmy jej CD Bagla. Jaka miła piosenka. Chodźmy dalej.
Kolejna zagadka. Ślepy zaułek. K. A ten przycisk nie działa. Kris, ta platforma spadnie zaraz. Pomóż mi. Okej. Ko. Kris, co ty wyrabiasz? Wyrzuciłeś mnie. Co? Przepraszam, Kris, ocaliłeś mnie przed chwilą. Ta też spada. Kris, cokolwiek zrobię, rób to dalej. Berdly, co tutaj robisz? A, Kris, utknąłeś na tej zagadce, co? Myślałem, że słyszałem Noel wołającą o pomoc, ale teraz już wiem, co to był za dźwięk, Kris. To krzyk twojego przegrzewającego się mózgu. Biedna, słodka Noel, gdzie ona teraz może być? Jest naprzeciwko ciebie. Utknęłaby na tej zagadce takiej jak ta, bez wątpienia. Jakbym tylko był przy niej, by jej pomóc. Ona jest bezsilną łanią bez mojej pomocy. Bezsilną? Ale bycie samą jest dla niej lepsze niż bycie z tobą. Kris, tylko byś wchodził jej w drogę, bo prawdą jest, że nie rozumiesz jej tak jak ja. Tak mogłeś być jej sąsiadem przez całe życie, ale ja jestem maestro inteligencji emocjonalnej. Czytam jej uczucia jak poradnik strategiczny, którego tak poza tym nigdy nie potrzebowałem. Może być dla ciebie naiwną sąsiadką. Naiwną? Ale w rzeczywistości ona jest zakochaną dziewczyną z sercem na wierzchu. Co, Berdly? I Kris, to w kim się zakochała, może ci zdziwić. Berdly wie? To okropnie smutne. Taka miłość nigdy nie wyda owoców. Ale nadal będę ją wspierał, Kris. Co? Jak ty to rozwiązałeś? Nawet zepsuty zegar raz dziennie pokazuje dobrą godzinę. A i Kris, jeśli ktoś zapyta, to ja rozwiązałem zagadkę. To nieuczciwe, byś ty dostał pochwały za łut szczęścia. Załapałeś? Niech nikt nie myśli inaczej, zwłaszcza Susie. Obaj wiemy, że będzie mi to wypominała. <laughs> Mi się wydaje, że on myśli, że Noel się podkochuje w nim, a Noel myślała, że on wie, że się podkochuje w Susie. Kurczę pieczone. Wiesz, teraz już się chyba nie boję tych myszy. Co więcej, myślę, że może są trochę słodkie. Nieważne, chodźmy już. Noel jest teraz odporna na myszy. No, tak będziemy rozwiązywać zagadki. No dobra, jak lubisz myszy, to idziemy dalej. Śmietniki. Przeszukałeś dokładnie śmietnik i znalazłeś 20. 20. Ciekaw jestem, czy ona to skomentuje. A nie skomentowała. Aż się zdziwiłem. Przeszukałeś dokładnie śmietnik. 80. Widzicie, to się nazywa zarabianie pieniędzy.
Okej. Nie spodziewałem się totalnie tego. Pop-up. To teraz może unik? Noel zestresowała się i spuściła głowę. Wrogowie się skurczyli i zmęczyli przez brak uwagi. Patrz na mnie, zmęczony byciem popychadłem. Okej, to jest... Dobra, to akurat fajne, bo... Okej, czyli oni są obaj zmęczeni. Blokuj, a ty N akcja mouse. Wciskaj C, aby ciągle blokować reklamy. Zablokowałem 10 reklam, super. Noel dopinguje pogodnie. Szczęście. No nie, mysz mnie goni. Okej. Łap mnie, łap mnie, okej. O nie, nie lubię tego ataku totalnie. Dobra. Kris oszczędza mouse, super. I tak będę przeszukiwał te wszystkie śmietniki. Przeszukać dokładnie śmietnik. CD Bajgel, okej, super. Akurat go zużyłem wcześniej. Tu coś będzie, bo muzyka ucichła. O, a! Berdly. Noel, co ty robisz z Chrisem? My mamy sojusz. Sojusz z Chrisem? Ha! To niemożliwe. To byłby podwójny sojusz. Co? Nie martw się, moja najdroższa Noel. Wiem, co chcesz mi przez to powiedzieć. Ty wiesz? Zgadzając się na to wszystko, czułaś się zmuszona, tak? To dlatego nie jesteś teraz z królową. Berli, ty to rozumiesz? Tak, dokładnie. Kris cię zmusza, byś była po jego stronie. Porywacz, Kris. Nasz sojusz został rozwiązany. Noel, to może zaboleć, ale to dla twojego dobra. Czekaj, po prostu mnie wysłuchaj. A mam ochotę ci nakopać. Berli blokuje wam drogę. Berli, udawaj mądrą, udawaj głupka. Dobra, spróbujmy. Zachęciłeś Noel, by użyła swojego umysłu. Jej magia wzrosła. Berliemu się spodobała jej mądrość. Kris, już wiem, twój łeb stał się duży przez rozwiązanie tej zagadki przez głupi przypadek. Wow. Okej, to jest trudne. Ej, to jest trudne. Nie gadajcie, że ten typ mnie pobije. Berli rozwala swój mądry skuter z frustracji. Może udawaj głupka. Udajesz, że jesteś debilem w porównaniu do geniuszu Berliego. A, Kris, przykro mi, że muszę pokonać kogoś tak upodlonego. Berli to lubi. Noel próbuje rozmawiać z Berlim. Berli, jestem wdzięczna, że chcesz mi pomóc. Nie musisz mi dziękować, najdroższa Noel. Dobra, to bardziej pomaga. Noel przez przypadek skomplementowała Berliego, więc teraz myśli, że upokorzysz przez mój słaby punkt. Przez odebranie mi mojego skarbu. Noel, co? Kartkówki, o nie.
Ale fajnie, że też bijesz Noel, nie? Berli śmieje się i idzie do swojego pałacu myśli. Jeszcze raz, ile to dawało? Udawaj mądrą? Zachęciłeś Noel, by użyła swojego umysłu. 16, a tam to daje 18 osobno, więc się opłaca bardziej to 18. A nie zgadniesz, Kris, mam coś, czego ty nigdy nie będziesz miał. Podziwiaj, moich kamraci. O nie. Berli próbuje przekonać Noel, wirując biodrami. Ej, spróbuję użyć teraz tej chmury, bo chyba mam PA nawet na nią. Berli, udawaj głupka. Senna mgła. Udaje, że dziergasz sobie kapelusz dla głupka klasowego. Berli to lubi. Noel rzuca senną... Okej, super senna mgła. Dokładnie, kiedy w przeciwieństwie do ciebie ja mam kochającą drużynę za mną. Właśnie widzę. I nigdy nas nie pokonasz, walcząc sam. Hej, czekaj, gdzie reszta sobie poszła? O nie. Okej, mamy obaj loła. Belly próbuje przekabacić Noel na swoją stronę, wirując biodrami. No dobra, będę musiał użyć jednak tutaj chyba tego CD Bagela. I jeszcze jeden CD Bagel i ty sobie to weź zjedz. Kris używa CD Bagel. Noel używa CD Bagel, okej. Moi pomocnicy zniknęli, ha, pewnie oni po prostu pomagają królowej mnie szukać. Zamknij się, Kris, zamknij się. Nie obchodzi mnie, że nic nie mówi. <laughs> Nienawidzę tego ataku. Poważnie, totalnie nie jestem w stanie w ogóle. Ach, masakra. Pachnie mrożonym kurczakiem. Berli. Wykonałeś kilka działań matematycznych źle. Berli to lubi. No Noel przez przypadek skomplementowała Berliego. Przywołać więcej ludzi? Ja nie muszę tego robić. Chwila, zaczekaj. Ci wcześniejsi tu niedługo wrócą. Dobra. Wow, okej, nie wiem, jak to mnie w ogóle totalnie nie dotkło. Berli naostrzył swoje pióra. Udawaj głupka. I tak. Udajesz, że dziergasz sobie kapelusz dla głupka klasowego. Berli to lubi, okej. No ale przez przypadek go skomplementowała, super. Dlaczego mnie bijesz? Nie martw się, to część mojego planu. Ej, racja, nie? To jest akurat strasznie złe. Mam loła. Berli próbuje przekabacić Noel na swoją stronę. Dobra, bo teraz mi się uda dobić litość na 100%, więc się nawet nie będę leczył. Chrząknąłeś jak prymitywne <laughs> zwierzę. Berli to lubi. Wygrałeś, dostajesz 0 expa, ale mnie obił typ.
Niech to szlag! Berli, wszystko dobrze? Kris, może powinniśmy byli dać mu fory. Fory? <laughs> Jedyny, który dał innym grać na trybie łatwym, to ja. Wyglądasz na przemęczonego. Zmęczyłem się powstrzymywaniem całej mojej mocy. A, no, byłoby zbyt prosto cię teraz ocalić. Kris, idź dalej i trenuj swoje wartości siły. Postaraj się, a może pewnego dnia będziesz godnym przeciwnikiem. He, czasami nie wierzę, jak fajny jestem. Ja... Uderzył mnie w twarz swoim tornado. Po pokonaniu Bradley'ego w powietrzu unosi się konkretny zapach. Jesteś wypełniony mocą nuggetsów z kurczaka. Dobra ludzie, i tą mocą nuggetsów z kurczaka kończę ten odcinek. Trzymajcie się, cześć.